Nie, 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 proszę, proszę. Nie, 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 nie! Ej, no czemu mnie tutaj zespawnowało? Dobra, idę dalej. Kurde, śnieżek nie mogę mieć. A, atak ręką! Ała, wal się. O, widzę jakieś światło, to chyba mój domek. Skoczę! O, trafił swojego! Pajac, ała, dobra, już idę. Ała! Nie, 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 nie! Wow! Ała. O, moja głowa. Gdzie ja? Coś tu jest. Nie mam nic innego do roboty. Gdzie ja trafiłem? He? Pociągnij. No dobra. Na pewno chcesz ciągnąć? Tak, chcę na pewno ciągnąć. Pewno, tak, na pewno? Tak, pewno, na pewno, przestańcie! Boję się, że coś się złego może stać. No cóż. Panikuję. O, a! Nie chciałbym, żeby się tak stało. Ale spróbuję, zaryzykuję. Dobra, tajemniczo dźwignię, zaprowadź mnie. A, nie chcę umierać, nie! What the fuck? Ja żyję! Ja żyję, dziękuję! O, fuck! O, jakaś dźwignia. Wow! O, no nie. Za dużo tej wody. Muszę dosięgnąć dźwigni. Ach. Wow, ale maszyna, jakiś mechanizm nieznany mi. O, następna tabliczka. O, nie, nic nie widzę. Szybko, jakoś. Muszę zdobyć tą świeczkę. No kurde, nie dosięgnę. Za silny prąd, a ja nie, no tak, nie dosięgnę. O, tak, złapałem.
Uff. Dobra. Znajdź kufer z dropek. Przetrwaj tu. Znajdź kufer z pomocą. Z pomocą. Dobra. Tylko najpierw muszę wyłączyć tą wodę. Nie dosięgnę dźwigni. O! Co jest? O! Dobra. Muszę znaleźć jakiś kufer. Tylko jaki? No nie mówcie, że mam ręką gdzieś kopać. Dobra, spróbuję na przykład... Zawsze jest coś bliżej tabliczek. Au, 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 o, a, a, niech to lich do chuti. Przepraszam. Już tak mnie ręka boli od tego kopania. Nigdy tego nie znajdę. O. Au, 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 au. No nie, au, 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 chihuahua. Au, o, znalazłem! Bombaja homa jeja manafaka metakeja o ju maka. What the fuck, co ja śpiewam? Co ja śpiewam? Dobra. O, fajnie! Wszystko zabieram! Założę budki. Mamy tu, co my tu mamy? Żelazny miecz, wodę, chleb, pieczony schab, złote jabłko i koks. Dobra. Fajnie, zarobiście. A może coś obok będzie? Lepiej to sprawdzić. Nie. O, tu coś jest. O, skrzynka z dropami. Aha, czyli rozumiem, to są rzeczy, które mogę tutaj znaleźć i wykopać. To się nawet opłaca zrobić. Nawet opłaca. Opłaca się to zrobić. Ej, nie muszę przecież szukać. Mam przecież to w skrzynce, to mogę to zabrać. Chodź do taty. Dawać. Zniknęło. To bez jaj. No dobra. Nieważne. Wezmę skrzynkę. Ej, gdzie lecisz? Mam pomysł.
Dobra, i teraz słuchamy, kiedy kamień rąbnie o ziemię. Cii. To się zaczyna robić nudne. No w ogóle nie było słychać, jak spada. Aaaa! Do licha z tobą, dziuro. Chwila, a gdybym ja tam skoczył? Hopa, nie, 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 ja tam nie skoczę. Ej, od czego mam świecę? O właśnie. Zobaczymy, co to za dziura. To jest koniec świata. Chodź do taty. Złapię cię spokojnie. Nie! Matafaka! Dobra, nieważne. O, węgiel. Nie, trzeba to jakoś zasypać. Jak ja mam tu kopać, to jak tu jest więcej tej skały? No dobra, przynajmniej trochę widzę. Świeczki już pewnie tej nie dostanę, a to niech będzie to. O, jest węgiel, ale drewna nie ma. Nic tu nie widzę. Spróbowałbym ją złapać. Myślałem, że zlecę. Bo coś... Ha! Aha! I co? Wygrałem, otchłanio! Już się nie muszę tobą przejmować. Co tu mamy? Dobra, na razie nic nie potrzebuję. O, mam nad głową węgiel. Istny raj. Znaczy rajem to nie jest akurat, ale no cóż. Trzeba przyznać. Nie ma craftingu! A może bym skoczył do tej dziury? No nie wiem, sam nie... I tak nie mam nic do stracenia. Dobra.
To warto spróbować. Świeczko, świeczko, byłaś mi wierna. Albo jest jeszcze lepszy pomysł. Plum! No bez jaj! A, zapomniałam, że tu jest dziura. Dobra. Trzeba to ułożyć jakoś tak, żeby miało dopływ do tutaj. Dobra. O. Tak o to chodziło. Nie! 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 Uff! O nie, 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 nie! Nie, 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 nie.